Witaj na naszym kanale. Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego ranka. Słońce delikatnie wpada przez okno, a ty sięgasz po poranną kawę. Nagle twój wzrok przykuwa nagłówek w gazecie. Rząd oficjalnie potwierdza, że nie jesteśmy sami we wszechświecie. Co więcej, okazuje się, że wiedzieli o tym od dziesięcioleci, ukrywając tę wiedzę w tajnych archiwach. Nagle wszystko, co myślałeś, że wiesz o naszym miejscu we wszechświecie, o prawach fizyki, o historii ludzkości, zostaje wywrócone do góry nogami. Te historie, które odrzucałeś jako czystą science fiction, nagle stają się przerażającą, ale fascynującą rzeczywistością. Jak byś się czuł w takiej sytuacji? Strach, zdumienie, niedowierzanie, a może ekscytacja na myśl o nieznanym? To już nie jest hollywoodzka fantazja, scenariusz filmowy, który możesz wyłączyć. To dzieje się tu i teraz, w prawdziwym świecie. Przez lata doniesienia o UFO były odrzucane jako marginalne, traktowane z przymrużeniem oka przez sceptycznych naukowców. Ale teraz rozmowa na ten temat toczy się w kongresie, na poważnych posiedzeniach z udziałem ekspertów. Rozmowa poparta jest konkretnymi nagraniami wojskowymi, relacjami pilotów i wiarygodnymi świadkami. Pytanie nie brzmi już, czy coś się dzieje na naszym niebie, ale co to właściwie jest i skąd pochodzi. Implikacje tego odkrycia są oszałamiające, trudne do ogarnięcia w pełni. Dotykają każdego aspektu naszej kultury, nauki, religii i fundamentalnego poczucia własnej tożsamości jako gatunku. Co się stanie, gdy będziemy musieli zmierzyć się z rzeczywistością, że być może nie jesteśmy sami, wyjątkowi i najważniejsi we wszechświecie? Czy jesteś gotów na tę prawdę, na konsekwencje, które ze sobą niesie? Czy wolałbyś schować dżina z powrotem do butelki, żyjąc w błogiej nieświadomości? Przyjrzyjmy się więc, jak się tu znaleźliśmy, jakie wydarzenia doprowadziły nas do tego punktu i co to wszystko oznacza dla przyszłości nas wszystkich.
Przez dziesięciolecia dowody na istnienie UFO, cóż, powiedzmy, że były problematyczne. To były niewyraźne zdjęcia, często zrobione w nocy lub z dużej odległości, co utrudniało jakąkolwiek analizę. I szalone historie, często pochodzące z tabloidów i pełne sensacyjnych szczegółów, łatwe do zignorowania i odrzucenia. To zmieniło się w 2017 roku, a konkretnie w grudniu, kiedy The New York Times ujawnił tajny program Pentagonu, znany jako Advanced Aerospace Threat Identification Program, i opublikował trzy wojskowe nagrania wideo, które wcześniej były utajnione. To nie były rozmazane obrazy z podwórka. Amatorskie nagrania niskiej jakości. Zostały nagrane przez myśliwce FA-18 przy użyciu zaawansowanych systemów celowniczych, pokazujące obiekty przeczące znanej fizyce, wykonujące manewry, które wydawały się niemożliwe.
Najsłynniejszy Tic Tac, nazwany tak ze względu na swój kształt, poruszał się z niemożliwą prędkością i zwinnością, pozostawiając pilotów w osłupieniu. Można usłyszeć niedowierzanie pilotów: spójrz na to, obraca się. Ich reakcje mówiły same za siebie. Te obiekty były śledzone przez wiele czujników, w tym radary i systemy podczerwieni, i obserwowane przez wyszkolonych profesjonalistów, pilotów i operatorów radarów, ludzi, którzy wiedzą, co widzą. Źródło? Departament Obrony USA, a nie anonimowe fora internetowe. Pentagon potwierdził autentyczność nagrań w 2020 roku, oficjalnie przyznając, że te obiekty są prawdziwe. Monumentalna zmiana w sposobie, w jaki świat postrzega to zjawisko. Teraz debata nie dotyczy tego, czy UFO istnieją, bo to zostało już w dużej mierze przesądzone, ale czym właściwie są te UAP-y, niezidentyfikowane anomalne zjawiska, jak nazywa je rząd. Era zaprzeczeń się skończyła. Oficjalne dochodzenie rozpoczęło się, a kongres prowadzi przesłuchania. Świat w końcu traktuje to zjawisko poważnie, a naukowcy i politycy angażują się w poszukiwanie odpowiedzi. Pytanie: co dalej? Jakie odkrycia przyniosą przyszłe badania i dochodzenia? Aby w pełni zrozumieć znaczenie incydentu z obiektem Tic Tac, który do dziś budzi ogromne emocje i spekulacje, posłuchajmy relacji dowódcy Davida Fravora, człowieka, który stanął z nim oko w oko. Jego perspektywa jest kluczowa. Jest on nie tylko odznaczonym pilotem marynarki wojennej, ale także doświadczonym obserwatorem, którego słowa mają ogromną wagę. W 2004 roku eskadra Fravora prowadziła rutynowe ćwiczenia u wybrzeży San Diego, przygotowując się do potencjalnych misji. Wtedy to radar jednego z okrętów wojennych nagle wychwycił serię dziwnych, niezidentyfikowanych obiektów, które dosłownie spadały z wysokości 24 tysięcy metrów do poziomu morza w ciągu zaledwie kilku sekund. To zaprzeczało prawom fizyki. Fravor i jego skrzydłowy otrzymali rozkaz przechwycenia jednego z nich. Biały, gładki, bezskrzydły i bezokienny statek, przypominający kształtem popularny cukierek. Obiekt ten unosił się nieruchomo nad powierzchnią oceanu, jakby czekał. Poruszał się w sposób zupełnie nieprzewidywalny, wykonując nagłe i gwałtowne manewry, naśladując przy tym manewry wykonywane przez myśliwiec Fravora. To było jak taniec w powietrzu. Gdy Fravor zbliżył się do niego na niewielką odległość, obiekt z niewiarygodną prędkością przyspieszył i zniknął w jednej chwili, jakby rozpłynął się w powietrzu.
Ku zaskoczeniu wszystkich, chwilę później pojawił się ponownie, 60 mil morskich dalej, wciąż śledzony przez radary. To nie było tylko przelotne, przypadkowe spojrzenie, ale obserwacja wielu świadków, potwierdzona przez zaawansowane czujniki i oficjalne raporty wojskowe. Pentagon oficjalnie zweryfikował cały incydent, łącznie z nagraniem wideo z pokładu myśliwca. Spokojne i rzeczowe, a przede wszystkim wiarygodne zeznanie Fravora przekształciło incydent z obiektem Tic Tac z kolejnej plotki o UFO w przełomową sprawę wymagającą poważnego dochodzenia. Dziś jest to kamień węgielny w dyskusjach na temat niezidentyfikowanych zjawisk lotniczych, UAP. Zdarzenie to pozostaje niewyjaśnione w kategoriach jakiejkolwiek znanej nam technologii. Implikacje tego faktu są niezwykle głębokie i dalekosiężne. Co tak naprawdę Fravor i cała marynarka wojenna USA napotkali tamtego dnia na niebie? Tajemnica ta trwa nadal, a dochodzenie wciąż jest w toku.
Jeśli nagranie z Tic Tac otworzyło drzwi, to zeznanie Davida Gruscha otworzyło je na oścież. W 2023 roku Grusch, odznaczony oficer wywiadu, wystąpił jako sygnalista. Twierdził, że USA i ich sojusznicy od dziesięcioleci prowadzą tajne programy w celu odzyskiwania i inżynierii wstecznej pozaziemskich statków. Grusch zeznał, że rząd posiada wiele egzotycznych pojazdów, a nawet odzyskał pozaludzkie materiały biologiczne. Zarzucał, że te informacje były nielegalnie ukrywane przed kongresem i opinią publiczną, chronione przez zastraszanie i tajemnice. Grusch dostarczył kongresowi nazwiska, lokalizacje i dowody. Jego oficjalne, złożone pod przysięgą oświadczenia zmieniły rozmowę z czy UFO są prawdziwe na co ukrywa rząd. Świat czeka teraz, czy kongres podejmie działania. Stawka nigdy nie była wyższa.
Dlaczego trzymać to w tajemnicy? Powody są złożone. Strach przed paniką społeczną, załamaniem rynków, niepokojami społecznymi zawsze był ogromny. Wpływ na religię mógłby być sejsmiczny, zmuszając do globalnego rozliczenia z naszymi wierzeniami. Kontrola technologiczna to kolejny motyw, kto opanuje obcą technologię, może zdominować świat. Tajemnica nie polega na ochronie społeczeństwa, chodzi o władzę. Niektórzy twierdzą, że ludzkość po prostu nie jest gotowa na prawdę. Ale w miarę pojawiania się kolejnych dowodów, wybór utrzymywania tajemnic może wkrótce wymknąć się im z rąk. Czy jesteśmy przygotowani na rzeczywistość dziwniejszą niż fikcję?
Oficjalnie USA zaprzestały badania UFO w 1967 roku. Nieoficjalnie nigdy tego nie zrobiły.
Ujawnienie z 2017 roku pokazało AATIP, tajny program Pentagonu badający UAPy. Kierowany przez Luisa Elizondo, AATIP badał wiarygodne wojskowe spotkania, odkrywając obiekty z antygrawitacyjnym unoszeniem, natychmiastowym przyspieszeniem i przemieszczaniem się przez różne środowiska. To nie były tylko anomalie. To były wzorce zaawansowanej technologii.
Odkrycia AATIP były tak niepokojące, że Elizondo zrezygnował i upublicznił sprawę. Wyciekłe nagrania zmusiły rząd do uznania zjawiska. Dziedzictwo AATIP zapoczątkowało to nowoczesną erę transparentności UFO. Rozmowa dotyczy teraz bezpieczeństwa narodowego, a nie spisku. Gdzie jesteśmy w 2025 roku? Rząd USA otwarcie przyznaje, że UAPy są prawdziwe i regularnie spotykane przez personel wojskowy. Setki incydentów pozostają niewyjaśnione. Era wymówek o balonach meteorologicznych się skończyła. Pentagon potwierdził autentyczność Tic Tac i innych nagrań. Te obiekty są fizyczne, śledzone przez wiele czujników i wykazują charakterystyki lotu wykraczające poza znaną technologię. Rząd traktuje to jako kwestię bezpieczeństwa narodowego i bezpieczeństwa lotniczego. Kongres zażądał większej przejrzystości, a piloci są teraz zachęcani do zgłaszania obserwacji. Ale największe pytanie, czym są te obiekty i skąd pochodzą, pozostaje bez odpowiedzi. Twierdzenia o odzyskanych pozaziemskich statkach nadal są niezweryfikowane. Jesteśmy w zawieszeniu, zjawisko jest prawdziwe, ale jego pochodzenie nadal jest tajemnicą.
Ujawnienie wydaje się być powolnym, celowym procesem krok po kroku, przygotowującym nas na nową rzeczywistość. Każde odkrycie popycha nas bliżej do zaakceptowania, że być może nie jesteśmy sami. To może być najważniejszy punkt zwrotny w historii ludzkości. Potwierdzenie istnienia innej inteligencji zmieniłoby naukę, religię i nasze poczucie własnej tożsamości. Mogłoby zjednoczyć ludzkość lub ją zdestabilizować. Technologia, jeśli prawdziwa, mogłaby rozwiązać globalne problemy lub stworzyć nowe zagrożenia. Niezależnie od tego, czy jesteśmy gotowi, czy nie, prawda nabiera rozpędu. Dowody się piętrzą, a tajemnica może nie utrzymać się długo. Żyjemy w najbardziej brzemiennym w skutki momencie historii. Odpowiedź na pytanie, czy jesteśmy sami, może zmienić wszystko. Przeanalizowaliśmy dowody, tajemnice i stawkę. Teraz pytanie jest osobiste. Czy naprawdę chcesz znać całą prawdę? Odkrycie mogłoby przynieść zdumienie, nową wiedzę i przyszłość pełną możliwości. Ale co jeśli prawda jest niepokojąca lub przerażająca? Pełne ujawnienie oznacza pożegnanie z komfortem na zawsze. Czy jesteśmy gotowi stawić czoła naszemu miejscu we wszechświecie, bez względu na to, co to ujawni?
Odpowiedź może być inna dla każdego z nas. Ale to pytanie, którego nie możemy już dłużej ignorować. Prawda może być gdzieś tam, ale czy jesteśmy gotowi stawić jej czoła w sobie? Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Zapraszamy Ciebie na obejrzenie następnego filmu, który teraz wyświetla się na ekranie. Kliknij i obejrzyj. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.